Hormon wzrostu. Podstawowe skutki uboczne dzisiaj omówię, z jakimi musimy się liczyć, używając tego specyfiku i na co głównie musimy zwrócić uwagę. Po pierwsze, zaczynając zabawę z hormonem wzrostu, pamiętajmy, że jego największe i takie pierwsze skutki uboczne to jest podwyższanie naszego cukru, naszej glikemii, z rana poposiłkowej. Ogólnie ten po prostu cukier jest wyższy. Przez to też więcej produkujemy insuliny i ogólnie tam są pewne zmiany z trzustką, ale o tym zaraz. A druga, no a wiadomo, leci potem cała insulinowrażliwość. Druga sprawa to pada nam konwersja FT4, czyli można powiedzieć, że hormon wzrostu w pewien sposób wprowadza nas w niedoczynność tarczycy. No i tu się zaczyna duży problem. Zaczynając od tego, że bierzemy hormon wzrostu przeważnie po to, żeby modelować w lepszy sposób naszą sylwetkę, czyli mieć więcej mięśni, spalić tłuszcz. A jeżeli hormon wzrostu podpija nam cukier, to psuje nam wrażliwość insulinową, która jest bardzo ważna, nie mówię, że bezpośrednio i najważniejsza, ale dość ważna w kontekście budowania sylwetki i musimy o nią dbać. O wrażliwość insulinową dbamy, żeby była wysoka, dobra, żeby komórki były czułe na insulinę, a hormon wzrostu sprawia, że one są coraz mniej czułe. No i tu się zaczyna problem. Stosując ten hormon, jednocześnie chcemy mięśnie, a dzieje się taki skutek uboczny, który sprawia, że możemy budować tych mięśni mniej. Więc konieczne będzie po pierwsze laboratorium, badanie glukozy, insuliny na czczo to jest minimum. Wiadomo, że też istnieją inne metody, jak choćby ta krzywo-glukozowo-cukrowa, trzypunktowa. Warto, czy warto? No, w pewnych przypadkach warto jest ją zrobić, żeby sprawdzić, na jakim poziomie jest nasza wrażliwość insulinowa, czy nie mamy insulinooporności. Zakładając, że mamy dobrą wrażliwość insulinową, nasz cukier poranny jest niski, nasza glikemia poposiłkowa też jest dobra, to faktycznie możemy się, powiedzmy, wtedy zdecydować na ten hormon wzrostu i musimy go bardzo pilnować. I w tym momencie trzeba kupić glukometr. Glukometr, który jest bardzo ważny i moim zdaniem bawienie się w hormon wzrostu bez kupna glukometru słaby pomysł. Kiedy badamy cukier na czczo? Mówiąc na czczo, nie mówię bezpośrednio o wstaniu z łóżka, tylko tak 45 minut, godzinę po wstaniu z łóżka i jesteśmy na czczo, czyli ostatni posiłek był na dnie 12-14 godzin wcześniej. Wyspaliśmy się, dobrze spaliśmy i przed badaniem cukru wypiliśmy ze dwie szklanki wody, tak z pół litra. Dopiero wtedy nasze badanie cukru porannego na czczo jest wiarygodne.
Najlepsze jest, żeby według norm one musi być tam do 100 punktów i ja też tak uważam, że no taki najlepszy cukier to jest 80-90 na czczo, to wtedy już jest, można uznać, że jest taki ok. Czy tam jak ktoś ma 78, 76. Oczywiście jak za nisko, poniżej normy, jakby już by było poniżej 60, to bym się zastanawiała i też coś z tym robiła, bo to są ewidentne znaki niedocukrzenia. Biorąc hormon, nie od razu, ale jak mija kilka tygodni na hormonie, ten nasz cukier może się zmieniać. Może się okazać, że nasz cukier poranny już jest nie 90, a 110. Bo tak ciało reagowało. Nasza glikemia już po posiłkach. Wiadomo, ten cukier po posiłku wzrasta i spada, a się okaże, że on wzrasta jeszcze mocniej i mniej spada, bo wzięliśmy hormon wzrostu. Dlatego używamy glukometru na przykład godzinę po posiłku potreningowym i 2 godziny po posiłku potreningowym i sobie sprawdzamy, jaki jest cukier. Jaki jest prawidłowy? Jest napisany w ulotce od insuliny, której używacie. Przeczytajcie. Zakładając, że 2 godziny po posiłku spada Wam cukier tak do 100, jest mniej więcej taki jak przed posiłkiem, czyli 100, no albo poniżej 100, czy tam powiedzmy 105 do 110, można uznać, że ten cukier jest ok. I wtedy właściwie nic nie trzeba z tym robić. Problem się zaczyna, kiedy ten cukier zaczyna nam wybijać. Sprawdzę, czy się nagrywa. Jeżeli się wybija, no to po pierwsze, nie tylko hormon wzrostu, ale wybija nam również od złej diety. I wtedy sprawdzamy, czy nasza dieta nie jest zbyt syfiasta. Dieta na hormonie wzrostu musi być czysta, nie może być zbyt bogata w cukry czy proste i tłuszcze trans, bo tym bardziej mamy coraz gorszą wrażliwość insulinową i nasz hormon wzrostu idzie się jebać. I nic nam nie przynosi. Więc dbamy o dietę. Być może mamy za dużo węglowodanów, bo nadmiar węglowodanów sprawia, że psuje się wrażliwość, więc być może trzeba ich ściąć, nawet jak jesteśmy na masie. Może zrobienie 1-2 dni w tygodniu na deficycie będzie fajnym rozwiązaniem. Na low carbie, czemu nie? Sprawdźcie. Są też te berberyny, nie berberyny, aczkolwiek tutaj w tak suplementację bardzo bym nie szła, no ale można tą kapsułkę czy dwie berberyny tam dodać sobie 2 razy dziennie. Jeszcze chrom jest, ala. Cardio, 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 cardio. Też poprawia wrażliwość insulinową. Jeżeli za bardzo Wam ona pada, szczególnie na hormonie, to dodajemy cardio, robimy cardio, robimy dla zdrowia, dla zdrowia serca. Właśnie, hormon wzrostu, kolejny skutek uboczny. Serce również obciąża. Oczywiście na to będzie, są różne badania, że i tak i nie, ale pamiętajcie, że jeżeli go bierzemy w ponadfizjologicznych dawkach, a bierzemy go w celu budowania masy mięśniowej w ponadfizjologicznych dawkach, to faktycznie obciąża serce, bo rośnie wszystko na hormonie, wszystkie narządy wewnętrzne, łącznie z naszym sercem, a które i tak rośnie wam od sterydów, a od hormonu jeszcze mocniej rośnie i się robi kuku. Tak więc nie ma róży bez kolca. Hormon wcale nie jest zdrowy ani dobry. Nie jest zdrowym specyfikiem. Ma mnóstwo skutków ubocznych.
Wracając do cardio. Robimy te cardio również, czyli kupujemy glukometr, sprawdzamy sobie cukier, glikemię poranną i poposiłkową. Jeżeli zaczyna się nam za dużo odchyłki, no to cardio, dieta, suple, berberyna, regulujemy to. Jeżeli faktycznie nam wybija za mocno, zmniejszamy dawkę hormonu, idziemy na redukcję, robimy minikata. Metformina. Dość kontrowersyjny środek. Osobiście zbyt nie polecam, bo są problemy potem choćby ze wchłanianiem substancji odżywczych w jelitach, są duże niedobory B12 na metforminie. No i metformina co robi? Obniża IGF-1. A po co bierzemy hormon wzrostu? Żeby IGF-1 był wysoki. Więc biorąc metforminę do hormonu upierdalamy sobie wszystkie profity, nie może nie wszystkie, ale upierdalamy sobie częściowo profity ze stosowania hormonu wzrostu. Tak więc metformina może, aczkolwiek bardzo bym tutaj rozważnie podchodziła do dawki i dawała malutką dawkę, jeśli już faktycznie trzeba, w małych ilościach, niekoniecznie codziennie. O dawkowaniu nie będę mówić, bo to jest bardzo indywidualna sprawa. Zależy głównie od waszej glikemii i reakcji organizmu i tak dalej. Zacznijcie od kardio i od diety. Dobra, mamy glikemię. Kolejny skutek hormonu wzrostu, jaki się pojawia natychmiastowo, to jest to, że nam pada konwersja FT4, czyli wprowadzamy siebie w niedoczynność tarczycy. Idziemy do laboratorium, badamy panel tarczycowy TSH, FT3, FT4, wniesie antyciała. To, co ja zauważyłem u siebie, u moich klientów i co jest podparte badaniami, najbardziej pada FT4, jak pada FT4, to pada FT3, no i mamy niedoczynność tarczycy, a jak mamy niedoczynność tarczycy, to jak wiadomo, nie budujemy optymalnie mięśni, mamy problemy z redukcją tkanki tłuszczowej, czyli wyglądamy jak kupa gół. Zamiast wyglądać lepiej na hormonie, wyglądamy gorzej. Co zrobić w tym wypadku? Oczywiście nie u każdego padnie ta tarczyca. Badamy, badamy, badamy regularnie. Co miesiąc trzeba wydać, może nie co miesiąc, ale po miesiącu stosowania hormonu idziemy na badania. Jeśli jest ok, to po 2 miesiącach, znowu po 2. Co się stanie, jeśli zaczyna nam padać konwersja hormonów tarczycowych? Istnieją takie leki jak Letrox, Euthyrox, Novotyral czy T3. Osobiście, ja wiem, że większość weźmie T3, bo tańsza i tak dalej, i w cudzysłowie mocniejsza. Aczkolwiek na hormonie to właściwie T4 pada, nie FT4 pada, nie T3. Musimy tak wycyrklować nasze hormony tarczycowe i podać je zewnętrznie raczej, jeśli musimy, żeby nasza konwersja FT3 i FT4 była w normie. Tada! O normach mówiłam w oddzielnym filmiku, do którego należy obejrzeć. Tam, gdzie mówiłam o T3, tam mówiłam o normach, obejrzyjcie sobie. Jeżeli już wtedy wyregulujemy nasze FT3, FT4, tak żeby było w normie, czyli zdradzę Wam tajemnicę, 75, 95, około tak 80% górnej normy, to znaczy, że jest gites.
I tak lekami tarczycowymi musicie sobie wycyrklować najprawdopodobniej, żeby po prostu te wskaźniki były na tym poziomie. Tak na około 80-85% będzie spoko, FT3, FT4. I wtedy tarczyca działa dobrze. No i wtedy możecie dalej brać hormon. Dalsze nieprzyjemności z hormonem. Skoro rośnie wszystko, to również rosną narządy wewnętrzne, jak choćby jelita. I dlatego większość ludzi, kulturystów, którzy nadużywali hormonu wzrostu latami, żeby być dużymi panami, ma problemy jelitowe, ma SIBO. Mało tego, jest udowodnione, czytajcie sobie badania na PubMedzie. Większość ludzi chorych na gigantyzm, czyli na taką chorobę, gdzie naturalnie ich organizm produkuje za dużo hormonu wzrostu, to te osoby chore wszystkie praktycznie miały zdiagnozowane SIBO i przerost jelita, bo jelita rosną, powiększają się, są dłuższe tam o ileś centymetrów, nawet w badaniach jest powiedziane o ile. I w ten sposób mamy za dużo jelit, one się układają w sposób nienaturalny, bakterie z jelita cienkiego mieszają się z bakteriami jelita grubego, a nie powinny i w tym momencie pojawia się SIBO. Czyli bardzo wredna choroba, z której bardzo ciężko wyjść i często trzeba ją leczyć miesiącami, ona nawraca. Problemy z wchłanianiem wszystkiego. I może się stąd pojawić anemia, bo się źle wchłania żelazo. Do tego wzdęcia, gazy i tak dalej, nieprzyjemności jelitowe, problemy ogólnie trawienne i takie z przyswajalnością. To się dzieje na hormonie, jeśli bierzecie go za długo latami. I potem też rośnie brzuszek. I to są nie tylko wypchane jelita, ale też inne narządy. Serce również. Jest wiele badań na to, że HDL, LDL, czy ogólnie lipidogram się pierdzieli także na samym hormonie wzrostu. Tam nawet znajdziecie jakieś badanie, że się polepsza, ale generalnie jeśli nadużywamy, czyli używamy dawek tak zwanych kulturystycznych hormonów wzrostu, teraz będzie pytanie, jakie to są, to w tym momencie faktycznie ten hormon wzrostu może również nam pogorszyć lipidogram, a lipidogram i tak przeważnie kulturyści fitnesski mają spierdzielony z powodu nadużywania pewnych środków, wiadomo jakich. Tak więc tym bardziej musimy patrzeć na lipidogram, o który trzeba dbać, żeby nie było miażdżycy. Kolejna sprawa. Wiecie, że osoby chore na gigantyzm przeważnie nie dożywają 40 roku życia właśnie z powodu problemów z układem sercowo-naczyniowym. Więc jeżeli ktoś nadużywa hormonu wzrostu 10, 15, 20 lat, praktycznie skazuje się na to samo. A problemy z układem sercowo-naczyniowym, zawały, zatory, różne takie inne fajne, niefajne z sercem. Jeżeli chcecie brać hormon wzrostu w dużych dawkach, liczcie się z tym, że wasze ryzyko problemu z sercem rośnie. Właśnie temu, co powiedziałam, osoby chore na gigantyzm umierają bardzo młodo na problemy z sercem. A wy w pewien sposób wprowadzacie się w gigantyzm, tak w cudzysłowie mówię.
Co by tu jeszcze mam ciekawego powiedzieć? A, hematokryt i hemoglobina. Ojej, ulubiony temat kulturystów. Wszyscy się zastanawiają, co zrobić z tym hematokrytem i hemoglobiną, czemu tak bardzo wypierdziela na sterydach, a wypierdziela nawet na samym testosteronie solo. No i jest problem. Zagęszczona krew. A wiecie, że hormon wzrostu również powoduje podwyższenie hematokrytu i hemoglobiny i tych czerwonych płytek krwi? Tak, tak, powoduje. I tu jest kolejny problem, ponieważ jeżeli ktoś już jest na sterydach i komuś już te wskaźniki mocno podwyższyły się, to samo branie środków, takich jak hormon wzrostu, które podwyższają IGF-1, jeszcze gorzej może podwyższyć hematokryt i hemoglobinę, jeszcze bardziej zagęścić krew, jeszcze bardziej zmęczyć wasze serce. No właśnie. Więc czy na pewno chcecie się w to bawić? Jak to rozwiązać? Może w innym filmiku, żeby nie było za dużo. Chociaż przeważnie to już jest bardzo poważna sprawa, jak już jest za mocno zaburzone. No i co? Akard nie pomoże. Nie, nie, nie. Akard nie rozrzedza krwi. Tu jeszcze napomknę o MK677, które również działa w cudzysłowie w podobny sposób jak hormon, ponieważ jako antagonista greliny też podwyższy IGF-1, więc też ma podobne skutki uboczne jak hormon wzrostu. I też stosowanie MK677 może podwyższać wam hematokryt i hemoglobinę i całą resztę morfologii troszkę rozjechać. Więc mieszając te dwa specyfiki można, oczywiście hormon MK można łączyć, ale bardzo wtedy dbajcie o morfologię. Na hormonie co badamy? W takim razie reasumując, na hormonie koniecznie regularnie badamy morfologię, panel tarczycowy, no i całą glukozę używamy glukometru regularnie. Hormon wzrostu ma tysiące innych skutków ubocznych, ale to już jest wyższy level. Nie, ja również nie o wszystkich wiem. Powiedziałem te trzy takie najbardziej moim zdaniem podstawowe, które po prostu trzeba must have na cyklu, na hormonie wiedzieć, być świadomy i ich pilnować. Na dziś dziękuję.